Tada! J-Cruise. Jest to kask otwarty, jak każdy widzi. Natomiast jego największą zaletą jest to, że jest to kask wykonany primo z włókna szklanego, czyli wielowarstwowego, no maksimum bezpieczeństwa w skrócie, jeżeli chodzi o technologię. Dodatkowo mamy kask, który ma przeciwsłoneczną blendę. Nie jest to takie oczywiste w kaskach z tego materiału. Dodatkowo mamy ogromny wizjer, który zasłania nam całe pole widzenia, ale dzięki niemu jesteśmy odcięci od matki natury. Bardzo ciekawe jest zapięcie, zamknięcie, zabezpieczenie wizjera w postaci takiego kółka, które wpada w, nazwijmy to umownie, zatrzask. I żeby wizjer otworzyć, trzeba lekko go przegiąć na bok i dzięki temu wizjer się otwiera. Są tylko dwa położenia szyby. W pełni zamknięte i w pełni otwarte. Właściwie, jeżeli chodzi o maxi skutery, cruisery i jazdę w tym kasku, myślę, że stopniowanie tego otwarcia nie ma jakiegoś większego sensu. Mamy bardzo dużą wentylację, bardzo duży wlot i bardzo dużo kanałów wentylacyjnych wewnątrz kasku. Mamy również wyjście ciepłego powietrza z tyłu. I to, co w niektórych kaskach, które widzieliśmy do tej pory ze stajni Shoei, czyli poza tym, że mamy w pełni wyjmowaną wyściółkę, to wyjście kanałów wentylacyjnych jest na karku. Czyli to, że z tyłu pozornie nie widać tego, że powietrze może dotrzeć, to kanały wentylacyjne sięgają aż do samego końca, aż do potylicy. Wyjmowane policzki o różnych rozmiarach, tak jak Shoei nas przyzwyczaja już do tego komfortu, że maksimum dopasowania jest osiągalne właściwie od ręki, więc tutaj standardowo policzki są w rozmiarze 35 i można sobie większe lub mniejsze policzki dokupić do kasku. Wracając do wizjera, wizjer jest przygotowany do zamontowania pinlocka. Nie ma go w pudełku, ale dla tych wszystkich, którym to powietrze, które wpada przez ogromny otwór, który jest od spodu, nie wystarcza do tego, żeby szyba nie parowała, mogą dokupić pinlock. W poprzednim modelu, takim jak J-Wing, rzeczywiście moim zdaniem była to... No dobrze, że poszli w tym kierunku, no co tu dobrze będę mówił. Jest blenda, jest możliwość stosowania pinlocka, jest ogromna wentylacja, jest zapięcie typu mikroklik i po raz kolejny, tak jak było w J-Wingu, tak jak było w GTR-ze, J-Cruise również ma zatyczki i jest przygotowany do zamontowania systemu audio. Więc jeśli szukasz, towarzyszu, przyjacielu, Motosapiensie, kasku otwartego na bardzo wysokim poziomie bezpieczeństwa, z bardzo dobrą wentylacją, z możliwością zastosowania pinlocka i blendą przeciwsłoneczną i brzydzisz się kaskom, które nie mają wyjmowanego wnętrza, to J-Cruise jest dla Ciebie! Obejrzyj, zobacz, sprawdź.